Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o młodszym Scipio i tym, jak wygląda w mobilizacji. Młodszy Scipio jest już w grze od jakiegoś czasu i w razie czego bardzo chętnie przytulę jakieś raporty z walki. Coś tam już widziałem, ale wiecie, ciężko to jest określić, dlatego w tym odcinku nie będę pokazywał tych raportów właśnie takich już z walki gdzieś tam, bo naprawdę mogą się zdarzyć różne kwiatki, a bardzo ciężko to zweryfikować, wiecie, czy rally było sformowane, czy nie było, jaki ekwipunek, uzbrojenia i tak dalej, i tak dalej. Szukanie tego wszystkiego jest strasznie czasochłonne, dlatego posłużę się takimi testami, które tutaj były zrobione na kanale u Emila. Podrzucę tutaj też link do tego, jak wyglądały te testy. Jeśli chodzi o to, co on opowiedział, jak je przeprowadzali, to powiedział tyle, że to są dwie osoby, które mają super ekwipunek i uzbrojenie. No ale cóż, jesteśmy już na takim etapie w roku, że naprawdę albo robimy testy bez niczego, co też ma swoje minusy, albo robimy testy z wszystkim i też musimy przyjąć, że te uzbrojenia oczywiście nie będą dokładnie takie same i podobno, podobnie ekwipunek, no bo w ekwipunku znowu mamy te poziomy kultowe i tak dalej, i tak dalej. Także no cóż, żyjemy z tym i jakoś obarczeni, powiedzmy, wiedzą na ten temat i tak pokażę Wam te raporty, żeby powiedzieć, jak to wygląda. Po raz kolejny przypominam, że jeśli chodzi o jego umiejętności, to już taki filmik u mnie jest, kiedy tylko pojawiła się informacja oficjalna. Jeśli chodzi o jego możliwości, tutaj tylko jedną rzecz po raz drugi, to już przypominam, że się pomyliłem, że ta premia do punktów życia piechoty w drugiej umiejętności jest tylko w mobi- zmobilizowanej armii, bo tam na filmiku mówiłem, że on może się nadawać do walki w pole. Też widziałem kilka wyników, kilka właśnie walk z nim w polu. Nie jest to dobry dowódca ogólnie do walki w polu właśnie przez to, że te trzydzieści procent tutaj statystyk bardzo ważnych punktów życia no po prostu nie jest aktywne, jeśli nie jest to mobilizacja, więc wydaje mi się, że będzie to dowódca stricte z mobilizacji. Jakoś bardzo dużo też nie widziałem tych filmików czy testów z nim związanych, bo wydaje mi się, że jest coś takiego, że wiecie, że gracze piechoty zainwestowali bardziej w tego Williama Wallace'a, no bo on się opłaca do walki w polu, a jednak niewiele osób właśnie wymaksowało tego Scipiona, no bo wiadomo, że on będzie tylko do mobilizacji. Ale właśnie, no jak w tej mobilizacji wygląda, o tym będziemy sobie dzisiaj mówić. Będę właśnie na przykładzie tych raportów pokazywał. Szczerze powiedziawszy, zanim wyszedł, to ja byłem, jak patrzyłem na jego statystyki, to miałem takie wow, wow, to będzie dobre, to będzie naprawdę bardzo dobre. Ale czy jest? No to popatrzmy sobie na wyniki, które, które tutaj mamy. Pierwszy raport, który widzicie, to jest raport kontra Gorgo i Herakliusz. No i widzimy, że tutaj przegrywa Scipio, który jest użyty właśnie jeszcze z Tarikiem.
Nie jest to na pewno wynik jakiejś tutaj ochów i achów nie będzie, no bo gdybyśmy tutaj podstawili jednak łuczników, to będą mieli wynik lepszy. Mm, Kawaleria chyba jednak miałaby gorszy, no ale na pewno ten wynik, który tutaj widzimy, czy tam minimalnie wygrali, czy przegrali, ale nie jest to coś takiego, że wiecie, powiem, o nowi dowódcy super, robią robotę. Także no te combo wydaje mi się, że jest mocne, ale, e, tutaj widocznie jednak przegrywa. Okej, e, spójrzmy sobie na kolejny raport. Tutaj mamy taki raport kontra kawaleria, czyli mamy tutaj Elinorę i Herakliusza i tutaj już jest zdecydowane zwycięstwo. Czyli widzimy, że jeżeli będzie garnizon kawalerii, to rzeczywiście jest to rally, które zrobi robotę i zrobi tutaj porządek i wymiecie, e, tą kawalerię najprawdopodobniej, bo ten wynik jest no, bardzo dobry po prostu, tak? No nie da się tego inaczej powiedzieć. E, Kolejny raport to znowu jest, e, młodszy Scipio i Tariq tym razem i tutaj zobaczcie, że przegrywają też z łucznikami, gdzie, no nie powiem, e, garnizon łuczników już jest trochę przestarzały, tak? E, już niedługo, za parę miesięcy, e, pojawi nam się nowy garnizon łuczników i on będzie jeszcze mocniejszy, więc jeżeli już Dido i Zygie jest w stanie sobie poradzić z Scipio młodszym i z Tarikiem, to może być jakiś tam też punkt taki, że może to będzie właśnie powrót do, e, tego garnizonu łuczników, aczkolwiek nie myślę, że to akurat będzie Dido, którą pokonać jest mimo wszystko, wydaje mi się, dosyć łatwo. Jeżeli uważacie na te, e, właśnie obszarowe, to jest też Dido Zyge z, z Herakliusem, wydaje mi się, że byłaby jeszcze mocniejsza w tym raporcie. Takie, e, takie mamy combo i ono już wygrywa, więc to też, e, powiedziałbym, że jednak dużo pokazuje. Ale w ogóle to połączenie, e, tego Scipio młodszego i Tarika, mimo że wiele osób mówiło, że to, to będzie najlepsze, wydawało mi się od razu niekoniecznie, e, i chętniej zobaczyłbym, jak to wygląda z Liu Che. No i takie raporty tutaj też mamy, więc, e, popatrzcie, jak to wygląda, kiedy przyjdzie Liu Che. Pierwszy raport jest dosyć zaskakujący. Wygląda na to, że e, ten Scipio młodszy z Liu Che radzi sobie gorzej niż z Tarikiem wcześniej. No tutaj jest zdecydowane zwycięstwo Gorgo. I szczerze, jak zobaczyłem ten raport, to takie miałem, aha, no dobra, jednak się pomyliłem, jednak ten Scipio młodszy z, z Liu Che to chyba nie jest dobra opcja. Ale nie wiem, czy coś w tym, y, przy tej walce nie było nie tak, czy coś, y, bo zobaczcie sobie zaraz następny raport, który jest i te liczby. Czyli dokładnie to samo, no <laughs> wydaje mi się, że wiecie, R N G, R N G, ok, ale żeby było aż takie duże R N G, em, to mi się nie wydaje. Tu mamy, no różnica jest diametralna, jeszcze raz trochę razy, e, kilka razy przeklikam, tutaj mamy sześćdziesiąt tysięcy w tył, tak? A tutaj jesteśmy no te dwadzieścia parę tysięcy, prawie trzydzieści tysięcy do przodu. Więc no o co kaman? Wydaje mi się, że ten pierwszy raport jest coś z nim nie tak. Dlatego tak mówię, te kolejne raporty jakby będą na to wpływały, bo oczywiście <laughs> można by powiedzieć, że ten raport jest jakiś nie tak i to też oczywiście jest możliwe, ale wydaje mi się, że raczej, raczej ta druga opcja i ten jest taki bardziej rzetelny raport i tutaj pokazuje, że Scipio z Liu Che będzie sobie radził lepiej i jest w stanie wygrać z Gorgo z Herakliuszem, który jest typowym, bardzo nawet typowym garnizonem teraz, tak? Wydaje mi się, że cały czas możemy powiedzieć, że to jest spokojnie jakaś tam meta, bardzo często używany garnizon. E, ok, zobaczmy teraz, jak to wygląda e, kontra kawaleria, czyli mamy e, tutaj znowu zwycięstwo zdecydowane, tak, no to jest sześćdziesiąt tysięcy, e, tylko jeszcze może sprawdzimy, jak Tariq sobie poradził. Tariq sobie też poradził, mamy zupełnie jakby inne te liczby, ale finalnie jest chyba trochę gorszy, tak, jest trochę gorszy, tak, więc tutaj to jest właśnie to, co mówiłem, że wydaje mi się, że ten raport wcześniej z Gorgo był nie, coś nie taki, bo praktycznie we wszystkich innych testach Scipio z Liu Che wypada lepiej niż Scipio z Tarikiem. E, ok, no i ostatnie, co zobaczymy, to zobaczymy z łucznikami. I tutaj widzimy, że z łucznikami też wygrywa e, młodszy Scipio z Liu Che, czyli e, <laughs> innymi słowy wygrywa z wszystkimi. Tutaj też znowu nie jest Dido z Herakliuszem, tylko jest Dido z, e, z Geliangiem, więc może by wyszło tak porówno. E, I czego się tak naprawdę dowiadujemy z tych raportów? Jeżeli byśmy chcieli się tak super na nich oprzeć, czego jakoś bardzo nie polecam, szczególnie wiecie, jeżeli chcecie mieć takie super informacje i tak dalej, to warto się wgryźć w temat. Jest to bardzo trudne, ale najlepiej oczywiście na własnej skórze pewne rzeczy przetestować, więc po prostu jak jesteście w K V K, macie tych graczy piechoty, no to oni raczej na pewno będą ci, którzy robią mobilizację, raczej zrobią tego Scipio młodszego, bo on wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo dobry. I raczej wszyscy ci gracze będą mieli i Liu Che, i Tarika, także możecie po prostu zrobić dwa rally i zobaczyć, jak to będzie wyglądało i wtedy dla was to będzie taki jakby konkretny wynik, albo nawet, nie wiem, dziesięć razy potestować, jak to wygląda. Wydaje mi się, że z tych testów to pokazuje i to by gdzieś tam potwierdzało moje przypuszczenia, że połączenie właśnie z Liu Che jest lepsze niż połączenie z Tarikiem. Ale tutaj znowu jest kwestia tego, to był taki wiadomo suchy test. Nie ma tutaj swarmowania tych jednostek, okrążania tej mobilizacji. Jestem ciekawy, jak dobrze poradziłby sobie właśnie ten Scipion młodszy, kiedy jest okrążony. Wydaje mi się, że powinien sobie poradzić bardzo dobrze, że to nie jest rally, które chcielibyśmy swarmować. Może to nie jest, wiecie, tam Attila i tak dalej, ale Wydaje mi się, że tutaj może być naprawdę bardzo dobrze, jeśli, jeśli o to chodzi, że ta mobilizacja może być bardzo odporna. A jeżeli mobilizacja jest bardzo odporna i wygrywa, tak jak tutaj widzieliśmy, z każdym możliwym garnizonem praktycznie, no to jest to naprawdę, naprawdę bardzo mocne. To jest, to wtedy jest meta i wydaje mi się, że bardzo możliwe, że właśnie taką metą ta piechota będzie, przynajmniej do czasu, aż pojawi się nowy garnizon łuczników. Może on tutaj trochę namieszać, tym bardziej, że widzimy, że ci łucznicy ze wszystkich jednostek są najbliżej gdzieś tam tego zwycięstwa czy wyrównanych wyników, tak? Że ta Dido Zyge nawet sobie całkiem nieźle poradziła. Gorgo też z Herakliuszem to nie jest najgorszy wynik, tak? No ale na pewno nie kawaleria, która tutaj dostaje naprawdę dosyć porządny oklep od tego kombo Scipio młodszego i Liu Che. Nie widziałem, jak wyglądałoby połączenie tego Scipio młodszego i Williama Wallace'a. Znaczy widziałem tam ze dwa raporty, nie było to nic nadzwyczajnego. Widziałem też raporty z innymi takimi, wiecie, jakby niebanalnymi opcjami, jeśli chodzi o piechotę, czyli widziałem, że tam próbowali na przykład chyba z Aleksandrem i to nie wyszło dobrze, próbowali z Haraldem i to też nie wyszło dobrze, próbowali z Pakalem i to też nie wyszło dobrze, więc te wszystkie opcje raczej nie, nie widziałem z Williamem, albo widziałem chyba kilka raportów z Williamem, tylko że on nie był wymaksowany i nawet nieźle to wyglądało, więc może jeszcze to będzie William. Natomiast yy, czy to będzie meta w rally? Bardzo możliwe. To są dopiero, wiecie, pierwsze dni, kiedy on się ujawnił, kiedy jest dostępny w grze, kiedy możemy go używać, ale wydaje mi się, że to jest bardzo prawdopodobne. Tylko to jest właśnie trochę problem, ponieważ jak już mówiłem przy tych garnizonach, które widzimy w tych raportach, to najbardziej popularnym garnizonem na teraz to jest właśnie Gorgo i, i Herakliusz, tak? No, tam możemy ogólnie, jeśli chodzi o te kombo Gorgo z Herakliuszem, będziemy używali często miksu, w sensie we wszystkich jednostek i wtedy to jest spoko, bo możemy rzeczywiście użyć tam więcej łuczników czy tam kawalerii, ale jak, jak chcemy mieć takie najlepsze wyniki, to jednak dobrze by było, żebyśmy tam mieli dużo piechoty, tak? Wtedy, wtedy te, te wyniki z Gorgo są lepsze, więc jeżeli używamy piechoty w garnizonie, to później <laughs> będzie problem, kiedy będziemy chcieli też tej piechoty używać w mobilizacji. Dobrym wyjściem jest, tak jak mówię, że używamy tego Gorgo Herakliusz jako, jako garnizonu, ale dosyć niewiele piechoty gdzieś tam ciśniemy do tego garnizonu, tak? Ewentualnie może to będzie powrót tego garnizonu Dido z Herakliuszem, tak? Też można tam zrobić taki miks trup, można użyć więcej łuczników. Czy to będzie koniec jakby rally łuczników? Nie wydaje mi się, nie jest, nie jest to aż tak mocne, tak? W sensie, że chodzi mi o to, że łucznicy też dosyć dobrze radzą sobie z Gorgo w garnizonie, więc nadal jak, jak najbardziej to może być używane. Tutaj to wygląda lepiej, więc to będzie kwestia, która mobilizacja jest bardziej odporna, w sensie, którą jest gorzej zeswarmować. I tutaj jestem <laughs> prawie że pewny, że Scipio będzie miał więcej do powiedzenia, ponieważ wiecie, te wszystkie premie do normalnego ataku i tak dalej, to się też liczy do kontrataku, tutaj te punkty życia i tak dalej, i tak dalej, jeszcze liucze do tego dorzucone. Wygląda to dobrze, ogólnie piechota zawsze była gdzieś tam bardziej wytrwała od łuczników, więc dlaczego nie miałoby być tak w tym, w tym przypadku? Także wydaje mi się, że będziemy mieli jakąś taką nową metę. Jestem tylko ciekawy na ile. W sensie takim, wiecie, czy od teraz na tych najlepszych królestwach to każda mobilizacja jedna, która będzie szła, to będzie zawsze ten Scipio młodszy. Czas pokaże, jak często będzie używana ta mobilizacja. Może to będzie jednak inna mobilizacja, może jednak z tym Tarikiem będzie lepiej, może te testy są, nie bardzo jakby odpowiadają temu, co zwykle widzimy w K V K. To się jeszcze wszystko okaże, ale na razie wygląda to całkiem nieźle. E, także tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.